Witam was wszystkich bardzo serdecznie, kręcę odcinek po odcinku, mam czerwoną kropkę na czole i siedzę na moim fotelu, zatem witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i nie mam pojęcia, jak ta seria jest oglądana. Mam nadzieję, że wszyscy oglądacie tą serię, bardzo wam się podoba, niesamowicie spędzacie mile przy niej czas, zostawiacie milion komentarzy i milion łapek w górę, bo jak ja będę na tych feriach i zobaczę, że nie oglądacie tej serii, to oj, oj, oj się policzymy, już nigdy Five Nightsów wam nie wrzucę. Zatem, tak, przenosimy się do nowego biura, tak wreszcie, wow. Uuu. Nie, nie zmienili tego biura, ale zawsze wygląda ono imponująco. Teraz będziemy mogli się szkolić, zatrudniać pracowników i tworzyć naprawdę niesamowite rzeczy i wygląda na to, że zatrudnimy sobie pracownika, tak. A, muszę skończyć szkolenie kierownicze. Dobrze, no to stwórz raport o grze. Może najpierw to zrób. Raport o grze World of Tanks poproszę. Tutaj mamy kubeczki, tutaj mamy dozownik wody, mamy mikrofalówkę, mamy tutaj nasze a, biuro takie do rozmawiania i dodawania sobie pomysłów. Ja sobie zabrałem moją tablicę z Pongiem. Wojna i tego. O, dobra. Wszystko, co tam wiedziałem, to mi to samo powiedzieli. Dobra, zarządzanie personelem. Na samym początku to weźmiemy. Będzie nas to kosztować dwadzieścia pięć tysięcy. I od razu zaczniemy się chyba szkolić, co nie? Ponieważ szkolenie się w tej grze jest bardzo, bardzo ważne. Chociaż nie warto się szkolić tymi najtańszymi książkami, słyszałem. Warto poczekać trochę później i się... Ponieważ jest tak, że my musimy się... Że my się szkolimy w tej grze za pomocą książek i z czasem dostajemy te książki coraz lepsze, coraz lepsze, co nie? Na samym początku nie warto się szkolić tymi nawet najtańszymi książkami. Dobra, e, co ja zrobiłem? Co ja wyszukuję? What the fuck? Co ja kliknąłem? What? Co ja kliknąłem? <laughs> Dwa razy coś mi się kliknęło i mi zaczęło wyszukiwać. Uuu, oni mają bardzo słabe statystyki, ja żadnego z nich nie chcę. Naprawdę, żadnego z nich nie chcę. Jeszcze raz. Ja chcę tak. E, portfolio według złożonych algorytmów, czy to dem, według dema gry. To znaczy, ja z mojego chcę zrobić e, programistę. Tak, ja swojego zrobię programistę. Na szukanie pracowników dajemy budżet sto tysięcy. Dobrze. Tak, tak, tak. Kroniki C T S G World of Tanks. <laughs> Nie mogę uwierzyć, że nie mieli do tej pory normalnego biura. No widzisz, pracowali w garażu. A teraz staną się największymi deweloperami, jacy są. sto osiemdziesiąt siedem technologii to jest naprawdę słabiutko, poza tym jesteś bardzo wolniutki i masz bardzo mało badań. dwieście sześćdziesiąt dziewięć technologii to malutko. dwieście pięćdziesiąt, oj, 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 bardzo słabe jak mi tutaj znalazło. Ten, oni są słabi i naprawdę wolni. Jeszcze raz będziemy kogoś słuchać, szukać, tym razem na pięćdziesięciu tysiącach. Czasem na pracowników trzeba naprawdę wydać bardzo dużo kasy, żeby cokolwiek znaleźć. No niestety tak to wygląda. A my tymczasem opracujmy nowy temat i tym nowym tematem będzie kosmos, tak? O matko, jakie z kosmosu można stworzyć niesamowite gry. Można stworzyć gry akcji, gry strategiczne, co wszystko można, co nie? trzysta dwadzieścia jeden, o ten, ten jest już sensowny, ma dwieście pięćdziesiąt osiem szybkości, tak, tego weźmiemy, można go trenować. Witaj nowy z pracowniku.
Drążanie do personelu, średnie gry. O, możemy tworzyć teraz średnie gry, ale na samym początku absolutnie tego nie będziemy robić, ponieważ do tego potrzebujemy większego już składu i tak dalej. Poza tym jak stworzymy pierwszą e, średnią grę, to wtedy wszystkie nasze małe gry będą nic nie warte, ponieważ w tej grze możemy tworzyć tak, małe gry z udziałem... To znaczy jest tak, że jeżeli jest średnia... Oho, czyli mój potrzebował wakacji, czy o co chodzi? Ale ogólnie chodzi tak, że w tej grze są małe gry, gdzie nie dzielimy obowiązków i po prostu ludzie szybciutko je tworzą i one nie za dużo dają punktów designu i technologii. Są średnie gry, które już zaczynają wyczerpywać e, pracowników oraz nie wszyscy, na przykład to jest tak, że teraz wszyscy pracują nad grafiką, nad kodowaniem i tak dalej, co nie? A później jest tak, że jeżeli tworzymy średnią grę, to dzielimy naszych pracowników, że jeden pracuje nad tym, drugi pracuje nad tym i tak dalej. Na przykład w tym biurze możemy mieć maksymalnie czterech pracowników, zatem każdy pracuje nad czymś i z czego niektórzy muszą robić parę rzeczy naraz, nie? A w kolejnym biurze już możemy mieć tych pracowników sześciu. Jak mamy już tych sześciu pracowników, to praktycznie każdy ma swoją funkcję i wtedy to naprawdę wygląda fenomenalnie. Dobra, no to na sam początek na rozgrzeweczkę. Ja tutaj, pros-, po, ja tutaj proponuję zrobić sobie jakieś zlecenie testy. Tak, przetestujmy sobie tutaj wspólnie gierkę, pograjmy sobie, co nie? Tak, będzie najlepiej. Mój sam tutaj widzę, że to robi, ponieważ ten się drapie po główce. Dobra, trzeba troszeczkę zrobić tych zleceń, żeby ich rozgrzać. O, cztery tygodnie, kara dziesięć tysięcy. Dawaj, robimy to. No. On nie pracuje tak szybciutko jak ja, ale zaraz to zrobimy. No, fenomenalnie. I jeszcze jedno zlecenie, tutaj również mam cztery tygodnie. Akurat do, bardzo dobrze, że dużo jest tutaj technologii, potem koleś jest od technologii głównie, nie od designu. On z designu to prawie nic nie ma. No, to już mój sam sobie chyba teraz poradzi, on naprawdę będzie fenomenalnym tutaj e, designerem, programistą i wszystkim <laughs> naraz w zasadzie. Świetna robota, dobra. E, bardzo się cieszę. Okej, okej, okej. Stwórz własny silnik, stwórz nową grę. Stwórz własny silnik już chyba mamy, czy nie mamy? Nie, nie stworzyliśmy silnika. <gasps> Uwaga, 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 tworzymy nasz zajebisty silnik. To będzie zajebisty silnik zajebistości. Nazywa się on Minecraft Alpha. Jest to Minecraft Alpha teraz, proszę państwa. Liniowa fabuła, dokładnie tak. Zapis gry również był w Minecraft Alpha. Grafika trzy D, tak, również była grafika trzy D. Samouczek? Jeszcze go nie było, to jest już oszustwo. Większa satysfakcja? Zdecydowanie. Edytor poziomów? Tak. Otwarty świat. O, dokładnie tak, to jest dokładnie Minecraft, co nie? Widzicie? Idealnie. Bardzo popularny ostatnio gier, e, gatunek gier R P G. Dobrze, zatem widzę, że tutaj będziemy tworzyć zaraz nowy gatunek gier. Silnik za sto tysięcy, zainwestuj sto tysięcy w nowy silnik gry. Osiągnięcie odblokowane fenomenalnie. Minecraft Alpha jest gotowy, zatem stwórzmy nową grę. Będzie to gra dla dorosłych, będzie to gra o, o kosmosie?
Ostatnio tego. Um, mm, kurde, nie pamiętam nazwy. Jest to gra R P G, ponieważ jest popularny gatunek, ale ktoś stworzył tego. Ja pamiętam, że na Wykopie tworzył koleś przez cały rok e, swoją grę, tylko nie pamiętam, Jezu, wypadło mi z głowy, jak ją, ją nazwał. Ona była właśnie też o kosmosie. Ona też była właśnie o kosmosie, tylko nie pamiętam, jak on ją nazwał. Wiecie co? Ja to szybko wygoogluję i zaraz do was wrócę. Okej, już zrobiłem sobie szybciutki research. E, ta gra nazywa się Revoid. Jeżeli macie sobie tam Google Androida, to możecie sobie ściągnąć. Niestety nie ma na iOS-a, zatem ja sobie nie pogram, mam iPhone'a. Ale wy możecie sobie pograć. Nie tworzymy oczywiście na Minecrafcie Alpha, tylko u dorosłych. Kosmos, lecimy. Będzie grafika trzy D. Będzie to pierwsze zastosowanie grafiki trzy D. Będziemy pierwsi, niczym I D Software. Dobrze, większa satysfakcja, samouczek grze, zapis gry i liniowa fabuła. Idziemy w opowieść i zadania, w rozgrywkę również idziemy, ale silnik pozostawiamy daleko w tyle, nie jest on aż tak ważny w naszym R P G-u. Chociaż, czy nie jest aż tak ważny? Nie no. Nie, dobra, obydwoje się drapią po głowie, widzę, że fenomenalnie marnują czas wspólnie. Oj, super, po trzy punkty panowie. Slow clap po prostu. Jedziemy w dialogi i w projekt poziomów. Dobra, już się nie drapać po tej głowie, tylko zacząć pracować wreszcie. Miało być więcej punktów niż ostatnio, a obecnie jest mniej, aniżeli on sam pracował. Naprawdę malutko tych punktów. E, projekt świata bardzo dobrze. Grafika trochę większa, dźwięki nie są aż tak bardzo ważne. I, pod, i dźwięki monofoniczne już bierzemy, nie bierzemy podstawowych dźwięków. Okej. I patrzcie, pięćdziesiąt tysięcy płacę miesięcznie, zatem muszę naprawdę tworzyć często gry i muszę tworzyć bardzo dobre gry. Jeju, po dwanaście punktów. To jest absolutna katastrofa, jeżeli chodzi o stworzenie tej gry. Ale to dlatego, że to jest ich pierwsza gra tworzona wspólnie, kolejna już będzie lepsza. Powinienem sobie odpuścić to R P G, stworzyć byle jaką grę i później stworzyć lepszą. No ale trudno już. Trudno już, trudno już. Wypuśćmy to pokractwo, bo nie można tego nazwać dobrą grą, to będzie pokractwo. Zatem mamy kolejny poziom silnika, mamy kolejne opowie-, po-, opowieści zadań, dialogów, sztucznej inteligencji udało się dobić. Cała reszta to już mieliśmy trzeci, co nie? O, tutaj grafika trzy D. O, jeszcze dźwięk trzeci poziom. Okej, Mandzio i Travis levelują do góry powoli. Wszechstronną publikują popularną grę w każdym z pięciu głównych gatunków. O! Czyżby udało mi się opublikować popularną grę? O kurczę. A, dobra, ale my możemy tutaj sobie może, możemy robić kolejne badania. Możemy sobie lepsze dialogi zrobić i proste scenki cutscenowe, tak? Tak, przerywnikowe oni to nazwali. Okej. Pierwsza recenzja Revoida. Uwaga! Revoid, jak tam twoja gra będzie? Oj, piątka, słaba, miejscami dobra. O, znowu piątka. Mm, słabo, pojście zadania świetnie. Szóstka, dobra, to znowu będzie szóstka. To dlatego, że mało punktów poszło. To była pierwsza ich gra stworzona razem, co nie? Tak sobie to poszło. Oj, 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 bardzo słabo. pięć, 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 sześć, sześć, sześć.
Kosmos i R P G beznadziejne połączenie, co? Oh my god, all games, co z wami? Kosmos i R P G beznadziejne połączenie? Space. Space and R P G. No, mi to brzmi jak plan. Słabiutko, słabiutko. Nie nasza wina, to oni są beznadziejni. Taka jest prawda, my jesteśmy najlepsi. Zaraz im stworzymy taką grę, że im mlaczki wypadną i zobaczycie wtedy. Zobaczycie wtedy i śmialiście się ze mnie, a ja się będę śmiał z was. Szkolenie. Nie, nie chcę ci robić szkolenia. Dobra, dobra, dobra. Nie, nie chcę ci na razie robić szkolenia. A, chcę zrobić badania. Badania chcę zrobić takie średnie gry, absolutnie nie. Nowy temat chcę zrobić. Na temat lochów zrobimy e, Dungeon Keepera. O! Zrobimy grę przygodową. Trzymacz lochów, nazwijmy tą grę po polsku. Zrobimy polską grę, co nie straszne połączenie, naprawdę nie wiedziałem. O kurczę. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Być może to wpłynęło na to, że to tak słabo szło. Albo zrobimy lochy i R P G. No da, dobra, robimy kolejnego R P G. Stwórz nową grę e, dla dorosłych, e, o lochach, R P G, e, lochotrzymacz. Bardzo dobrze, to będzie najlepsza gra. Czuję, że to będzie super gra. P C, oczywiście Master Race, Alpha, grafika trzy D i lecimy, proszę Państwa. O i gówno <laughs> zrobili. Dobra, R P G to jest bardzo ważne. No to wszystko jest tak samo, co nie? Ja się tutaj nic nie muszę zmieniać. Byle tylko go, popularny gatunek się nie zmienił, to jest najważniejsze. O, teraz zobaczcie, jak punkciki pięknie lecą. Widać, że dobry temat od razu dobrałem. Fenomenalnie leci. Dobra, Ninvento, jakąś tam głupią konsolę wypuszczacie. Kogo to obchodzi? P C Master Race, każdy o tym wie. Gra Revoid została wycofana ze sprzedaży. I akurat się unor-, unormował się rynek. Kurczę, to nam się nie udało. Ale wydaje mi się, że ta gra Lochotrzymacz będzie absolutnym hitem. Co nie zobaczcie, ile punktów jest. Mamy obydwa rekordy, co nie? Wow, i to jakie jeszcze. Wielu graczy używa le-, nielegalnej kopii Revoid. Udało mi się niektórych zidentyfikowa-, zidentyfikować. Możemy ich pozwać o naruszenie praw autorskich. Absolutnie nie. Ostrzeżmy ich, że nie powinni piracić i być może powinni zakupić naszą grę. Ponieważ to jest tak, że ja osobiście traktuję piractwo jako demo, że ja testuję sobie jakąś grę, jeżeli mi się spodoba, to ją zakupuję. Kiedyś ja robiłem tak rzeczywiście, że piraciłem gry, bo nie było mnie po prostu na nie stać, ponieważ nie chciałem prosić rodziców o pieniądze, a teraz jak już mogę, ponieważ sam zarabiam sobie wszystkie gry, które są fajne, kupuję, a często nawet kupuję w ciemno. Wiadomo, piractwo, tak. Zyskaliśmy dwieście sześćdziesiąt osiem fanów. Super! To było świetne p-, zagranie marketingowe i z tego powodu zakończymy grę dwadzieścia siedem na dwadzieścia siedem punktów. Tak, tak, tak. Pójdziesz na urlop spokojnie, co nie? Dwa rekordy, nowy temat, nowe połączenie i to chyba jest najświetne połączenie grafika trzy D, nowy poziom. A ty sobie od razu tutaj na urlop lecisz. Pierwsze recenzje, uwaga, proszę Państwa, dzisiejszy odcinek, e, zakończymy recenzjami dziewięć na dziesięć.
Na fenomenalne dziesięć po prostu. Gracze oszaleli na jej punkcie i chyba na dziewiątce, co nie? Tak, gdzieś dziewięć i pół będzie. Zatem myślę, że na tym skończymy nasz odcinek. Jeszcze zobaczymy, ile zarobimy, bo chyba dużo, co nie? Super test. Pff. No, nie sprzedało się tak dużo tych kopii, szczerze mówiąc. Spodziewałem się trochę więcej, no ale nikt nie mówił, że będzie prosto tworzyć gry na P C, co nie? Nikt nie mówił, że będzie prosto tworzyć gry na P C, ale wydaje mi się, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kochani, to zostawcie łapkę w górę pod, Boże, pod odcinkiem i subskrybujcie. Nie powinienem o tej godzinie nagrywać, ale niestety jestem, że tak powiem, odrobinę zmuszony. Zatem, czy kolejny odcinek będzie za dwa dni, to zobaczymy, bo być może będzie leciutka przerwa i dopiero jak wrócę do domu, to nagram kolejny odcinek, zatem... Hmm, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.